Co jest nie tak z moją twarzą? Ale dramatycznie to wyszło. Anyway. Ja mam 29 lat. Nigdy w życiu nie miałam robionych żadnych zabiegów na twarz. Jedyne, co kiedykolwiek miałam robione przy twarzy, to były moje usta i robiłam je ostatni raz 5 lat temu. Więc za dużo z nich nie zostało. Nie wiem dlaczego. Co jakiś czas dostaję komentarze albo że jestem po liftingu, albo że dziwnie mówię, dziwnie ruszam twarzą, więc na pewno jestem ostrzyknięta nie wiadomo jak bardzo, że botoks zrobił mi krzywdę, że to, że tamto, że sramto. I tak zaczęłam się zastanawiać, o co tak naprawdę chodzi. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że mimika mojej twarzy jest dość ograniczona i ja po prostu nauczyłam się nie ruszać twarzą. Bo tak naprawdę cała mimika mojej twarzy, z nią jest wszystko w porządku. Ja po prostu nie ruszam nią specjalnie. Jak byłam młodsza, gdzieś wyczytałam, że po prostu zbyt mocne ruszanie twarzą przyspiesza i zwiększa ilość zmarszczek i przestałam ruszać japą. Wiem, że część osób, które pisze te komentarze, one nie mają nic złego na myśli, ale zaczęłam się zastanawiać, czy ja wyglądam na tak dobrze zrobioną, czy chodzi o to, że ludzie myślą, że jestem starsza i że po prostu zbyt dobrze wyglądam na swój wiek, no bo dobrze wyglądam na swój wiek, nie oszukujmy się. Ja wiem, że trochę schudłam i jakby poprawiła mi się kondycja mojej skóry, więc ta twarz może wyglądać trochę inaczej, ale bez przesady. To, co robię z moją twarzą, to jest pielęgnacja i raz na jakiś czas, jak nie zapomnę, robię sobie masaż. I jak nie zapomnę, to zrobię peeling. Nie wydaje mi się, żeby moja skóra wyglądała na tyle dobrze, żeby posądzać mnie o jakieś liftingi, botoksy i nadmierne zabiegi, bo ja jestem po prostu natural beauty. Yeah! Jestem mega ciekawa, co w mojej twarzy sprawia, że ludzie myślą, że jestem porobiona. Czy ja powinnam to brać za komplement, że jestem bogata i ładna?